Mam laptopa i odpalamy na nim licznik. Będziemy patrzeć, jak wbijamy sto tysięcy subów. Mamy tort przygotowany. Świętujemy sto tysięcy. Wysocki, cieszysz się? Kurde, leci tutaj. Ale złapałeś, dobrze.
Złapałem to.
O, proszę. To jest niesamowita historia. Pamiętasz, Wysocki, jak nie było nawet tysiąca subów? Siema, byku. Ej, co ty robisz?
Ej!
Dobra, to się wal, dobra.
Chłopie!
<laughs> Zadzwonił i dał suba. Widzowie, ja zacząłem nagrywać w dwa tysiące osiemnastym roku.
Siemanko, ja jestem Maciek.
Pierwsze sto tysięcy subów jest w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Wiesz, ile to jest lat?
Chłopie, toż to jest siedem lat.
siedem lat! siedem lat. Jest!
Ty no, ja w tym siedzę dopiero od kwietnia, więc w sumie ty to się męczyłeś tam te siedem lat, ale, ale ja?
Przycisk uważ był czerwony, stoi się szary i znowu jest czerwony. piętnaście subów tylko brakuje. piętnaście subów. sześć subów, wow. Jak byłem mały, to był moment, o którym marzyłem. A teraz już brakuje pięciu, żeby było sto tysięcy.
Ja, jak się czuję z tym?
No nie wiem, zoba- no nie wiem, jak się czuję.
<laughs> Nie wiem.
Się czuję dziwnie. To jest, ale to nie jest spełnienie marzenia, tylko jest życie marzeniem. Bo tu nie chodzi o te same liczby. Chodzi o możliwość, że to można robić w ogóle.
A to jest kanał Sztos Ekipy. Dzisiaj przegrany będzie jeść fasolkę.
O kurde! O kurde! O kurde, o kurde, widzisz to? dziewięćdziesiąt dziewięć. Zaraz będzie. Ja...
Jest! Wow!
sto tysięcy? Tak wygląda sto tysięcy?
A, piona, piona!
Wow.
<laughs> Udało się!
Tak jest, to jest to.
<laughs> O!
Ale to wiesz tak, trzeba, wiesz tak, o tak, wow. Dobra, możemy w końcu zjeść ten tort.
Jeść tort, ja już zapomniałem o nim, sto dwa już jest, ale to leci.
Jak miałem pierwszy kanał, się nazywałem Maciek z podłoga kropka p l, nagrywałem tam Fortnite'a, później była Sztos Ekipa, jeszcze później High Five było, tam było pięćdziesiąt tysięcy maksymalnie. Na Sztos Ekipie to był taki kanał, z którym jestem najbardziej związany emocjonalnie i tam było siedemset subów i tam celem było wbicie tysiąca, takim marzeniem, a teraz jest sto tysięcy. Pierwsze sto tysięcy w życiu, tak wygląda pierwsze sto tysięcy w życiu. Czyli potrzeba było aż czterech kanałów, żeby wbić sto tysięcy pierwsze.
<laughs> Kurde, cztery kanały.
Po prostu nie można się poddawać, trzeba dążyć i to nie chodzi o to, żeby spełniać te marzenie, tylko żeby żyć nim, tylko o to, żeby można było robić te filmy. Widzicie, po każdym ciężkim momencie przyjdzie moment sukcesu.
Gratulacje.
A to to, jest, to też, to twoja duża, to bardzo twoja duża zasługa. Ja ci muszę podziękować ci, dziękuję, bo to bardzo, bardzo dużo ty dałeś.
Kurde no. Nie ma sprawy. Słuchaj, no jestem zaszczycony bardzo, <laughs> że mogłem w tym istnieć, przyczynić się do tego.
Istnieć, czy mogłem w tym istnieć? Kurwa, co to jest? Kto tak mówi?